I witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino osiem, a w dzisiejszym odcinku mam bardzo, bardzo dużo pytań na D M-ie, to dlatego wam nagram o tym odcinek, czy da się odzyskać usuniętą postać przez Rockstara, albo czy da się odbanować konto, które ma permbana. Ale jeszcze zanim obejrzycie odcinek, zostawcie suba oraz łapę w górę, bo lecimy po trzydzieści tysięcy subskrypcji, a bez waszego suba, łapy w górę to się nie uda, bo praktycznie każdy, kto ogląda moje materiały, nie subskrybuje, więc w tym momencie masz pięć sekund na zostawienie suba, łapki w górę, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> Hehe, mam nadzieję, że to zostawiłeś. Polecam wpaść na naszego Discorda, jakiegoś tam Instagrama, wszystko, wszystko macie w opisie. Dobra, ale już przechodzimy do sedna odcinka. Pierwsze pytanie, czy da się odzyskać postać, która została totalnie usunięta, zresetowana, wyzerowana przez Rockstara? Niestety nie, sam miałem taką przypadłość, że straciłem postać przez jakiegoś tam glitcha. Trochę mnie poniosło i sobie nagliczowałem za dużo milionów. Dostałem reset postaci. Za pierwszym razem możecie odzyskać ewentualnie level z postaci, jak ja to zrobiłem, a za drugim razem już po prostu nic a nic, bo raz Rockstar, jeżeli wam usuwa postać, tak jak mi na przykład usunął, odzyskałem sam level, bo level mogłem sobie przenieść na postać nowo stworzoną. I tylko tyle mogę wam powiedzieć w tym temacie, bo na tym się okraja moja wiedza. Niestety nie da się odzyskać postaci, która została usunięta przez Rockstara. Nawet jeżeli będziecie pisać odwołania, że kasy mogą wam zabrać, coś tam kupione rzeczy w danym i danym terminie, nie odzyskacie, możecie ewentualnie sobie level odzyskać. Mniejsza z tym, czy da się zdjąć permbana? Niestety permbana się nie da zdjąć. Jest fala banów, <laughs> będzie jeszcze większa fala banów tak naprawdę. Więc to, co Rockstar teraz zaprezentował, to jest jedna, nie wiem, pięćdziesiąta tego, co Rockstar potrafi. Kto nie wierzy, ten nie wierzy. Raz już was ostrzegłem, nikt nie wierzył. <laughs> Wierzcie dalej tym pseudo-glitcherom. Kokolino osiem, k, najlepszy, chciałem przekląć, ale nie wolno, bo to YouTube family friendly. <laughs> No i ogólnie nowe studio, nowe materiały, nowy głos, nowy mikrofon. Napiszcie, czy lepszy mikro, czy bardziej wam się podoba. I elo widzowie!